W tej oficjalnie rozpoczynamy ostatni tydzień szkoły. I właśnie w tym filmie pokażę Wam, jak wygląda ten mój ostatni tydzień szkoły. Jakby co, właśnie kończę trzecią klasę. I dzisiaj mam poniedziałek i ja będę jechała na kajaki jako wycieczkę klasową, a taką drugą. Mieliśmy 4 dni do wykorzystania, i byłam już na 3 dniowej w Budapeszcie, a teraz jedziemy na kajaki. Także ja wstałam niedawno i właśnie będę sobie nakładała SPF. Ja mam taki z Farmacerii, dla cery trącikowej i on jest naprawdę, naprawdę super. Także wezmę go może sobie jeszcze więcej, bo cały dzień będę pewnie na zewnątrz. Jak widać słoneczko właśnie świeci mocno, bo kolor na twarz daje. To moja nauczycielka z geografii z rozszerzenia. W tym roku już idzie na emeryturę i akurat w klasie naturalnej będziemy, będziemy mieli nową i tutaj właśnie z moją przyjaciółką uznaliśmy, że mi jej prezent, dlatego kupiłam taką poprotkę w doniczce słonie, taką czekoladę, którą ja osobiście bardzo bym chciała przetestować i jeszcze w piątek byłam u tej przyjaciółki wspólnie robiliśmy jej kartkę. Ja już się ubrałam i zapłotłam sobie włosy. Uznałam, że zrobię sobie warkoczyki, żeby było mi tak wygodnie, żeby te włosy mi tutaj nigdzie nie latały. I teraz będę się malować. I w sobotę moja mama kupiła mi rzecz, którą bardzo, bardzo chciałam, już od czasu, kiedy to wyszłam. Jest to perfektory z Maybellina. Ja już test tego nagrywałam i na shortsach i na rysach, także możecie obejrzeć. Mm, a teraz Wam też pokażę. Tak to wygląda, jeśli nie wiecie, co to jest. To jest to 4 w 1 Baza Korektor, rozświetlacz i krem Bibi. I naprawdę na skórze prezentuje się Pięknie. I to ma taką formę jak ten korektor, i już musimy tutaj kręcić. Aż. wyjdzie nam produkt. Ten kolor jest trochę ciemniejszy niż. o! moja skóra. Ale to będzie wyglądało pięknie. Widzicie ten blask? Nie? Także ja już jestem gotowa. To w ogóle wygląda jakbym miała filtry na twarzy. Jakieś więcej, Ale nie Mam odwiecik, Proszę bardzo. Lecimy na kajaki. Pogoda jest piękna. Fajnie. Jest już prawie 21 i ja właśnie byłam u ortodonty i założyłam czarny afahad. Mamy teraz full set. Wziąłam te kumeczki różowe, co już kiedyś miałam i póki co nie boli, tylko czuję, wiecie, na no, taki ścisk, że te zęby są złączone. No ja szczerze mówiąc, lubię to uczucie i jak za miałam zakładaną górę, to mega fajne to było i się nie mogłam doczekać, aż że będę zakładała dół, bo po prostu takie fajne to jest, nie wiem, ja to lubię, także no, no. mam teraz i górze i dół. Mm. Ale tak, wracając do wcześniejszej tej części tego dnia eee, na było fajnie, aczkolwiek męcząco, bo no, wiadomo ciągle trzymał takie, mnie ręce badały. Ale ogólnie było fajnie, widoczki były też ładne, niestety nie mam nic nagrane, bo w ogóle nie brałam tam telefonu, bo nie chciałam, żeby przemógł, a potem my w ogóle jak wyszłyśmy, to byliśmy całe mokre, też majtki mieliśmy mokre, bo woda się nalała i czułam się tak brudna, jakieś robactwo i brud i potem jeszcze pociąg mi się spóźnił pół godziny. Więc w domu byłam dopiero jakieś po 17 umyłam się, a jeszcze jak wracaliśmy z tych kajaków, to pojechaliśmy do McDonalda i wzięłam sobie tak, tak, taki podłużny z kurczakiem, taką bułkę i loda w wafelku z polewą tryskawkową i to jest jakiś żart, że ich jest teraz tak mało kiedyś, bo całe takie, no to to opakowanie takie plastikowe. A teraz nie leży że ten wafelek jest taki, Tutaj doda jest jakby na równy z wafelkiem, że wystaje i tej polewy naprawdę było mało. Tych że jestem bardzo zawiedziona, bo te lody kosztowały 10 zł, więc nie warto. I czekając znowu, na opóźniony pociąg, zaczęłam zrywać paznokcie, bo i tak jeden mi odpadł na kajakach i znałam, że ja ich nie chcę, że już chcę mieć wolne ręce, także zdjęłam. I ja Wam co, długo co chwilę mówię, że albo mam nowe poznokcie albo przerobione tamte poznokcie, albo zdjęte dosłownie w filmach, film jest co tydzień. No ale tak, bo zazwyczaj mam je tydzień, dwa tygodnie to jest Max, Ale teraz się cieszę, że mam takie czysto bez niczego. No a jeszcze po kajakach poszliśmy do naszej nauczycielki z rozszerzenia z geografii, która już nas właśnie opuszcza, co wam mówiłam wcześniej. I dość jedny prezent na szczęście była i była zaskoczona, szczerze była zaskoczona, bo nie wiedziała, że coś się dostanie i naprawdę zrobiło mi się tak miło, bo tak to sprzytuliła i no fajnie wyszło i potem nie otwarła przy nas kartki, które w ogóle wyglądała, które wam nagrałam, jak to fajnie wyszło i nie otwarła przy nas jej, ale potem jak już poszłyśmy, to słyszałyśmy właśnie kobiety. Ojej, kurzy, jej się spodobało, także bardzo jestem zadowolona jak tylko o tym myślę, to jest mi tak mega miło, że, że właśnie mogłam się uszczęśliwić i, i że to tak fajnie wyszło. I co miałam mi jej powiedzieć, że jestem ogromnie wdzięczna za tą piątkę, że mi dała, bo ona sprawiła, że czuję się cudownie teraz i przez nie mam pasek, także ona jak najbardziej na to zasługiwała, także jestem bardzo, bardzo szczęśliwa i, i że tak to wyszło, no. Także to na tyle dzisiaj i widzimy się jutro. Hejka, mamy już wtorek i z góry was przepraszam za to, że mogę mówić niewyraźnie i przy tym bardzo Poruszać dolną wargą tak że normalnie by się nie rzucasz, tak? Ale to przez to, że po prostu wiecie, moja budzik tutaj nie jest przyzwyczajona do aparatu i to samo było, jak zakładałam w górę. Możecie sobie zobaczyć na ten film, jak zakładałam tu, albo tu, nie wiem. Nie. Eee, I trochę mnie boli. I miałam się w o jakieś o 7.30, tak sobie dałam budzik, ale powiedziałam się już o 6.00, jakoś 10, chyba, 20. I nie mogłam zasnąć, bo trochę mi te zęby bolą. Nie jest to jakiś taki mocny ból, ale po prostu taki ścisk. I jak na przykład, choćby, gdyby był silny, mnie boli. Jak mocniej tak zgryzę już mi boli. Jak różne punkty to czuję, że te zęby są takie Ściśnięte No ale to pewnie będzie kwestia dnia lub dwóch, kiedy się do tego przyzwyczaję. Ale takie, jeżeli chodzi o plany na dziś, to o szkole. plany są takie, że mamy iść do kina od 12 do 14 na film o Auschwitz. Ale moje plany są takie, że nie idę na to, tylko jadę za moją koleżanką do takiego w sumie największego miasta, tutaj wokół nas, nie chcę za bardzo mówić, i idziemy tam do galerii. Ale nie do tej, co zawsze idziemy, tylko do takiej trochę dalej. Że Musimy tam Pół godziny pieszo pójdźmy, ale nie ogarniamy Lime'a czy Bolt'a, bo nigdy z tego nie używałyśmy i ja na przykład nie chcę podpisać karty i nie chcę się w to bawić. Tak samo nie ogarniamy tramwaji, bo tutaj nie ma ich nigdzie w pobliżu. jedynie właśnie tam i nie wiem, za bardzo jak się używa jakaś, więc wolimy lepiej tego nie używać. Ale właśnie chcę iść na cynamonki, bo tam jest cynamonkarnia, chociaż nie jestem pewna, czy ja ją dam radę zjeść z tym dzisiaj, albo będę po prostu mieliła to bardzo długo. Prawdopodobnie. No i po prostu do jakichś tam z sklepów sobie pochodzimy. No i taki jest bardzo... Nie idę dzisiaj na to kino i nie idzie jakaś jedna trzecia klasy. Pani wczoraj powiedziała i się wkurzyła, ale idą ale inne też klasy chyba. Dwie czy trzy inne, jeszcze klasy, więc nie będzie tak mało ludzi. No, ale ja mam dobrze tak że także no to nie idę. jakby był fajny film, to bym poszła, ale... No, a no nie lubię czegoś takiego za bardzo, więc... no. Z mi się rozkładuje aparat, także ja... Idę go namontować. Teraz wam szybko dogram jeszcze telefonem, jak wygląda. mam sobie takie... i... Takie outfit nie jestem, że nie chcę bardzo szczerze To bo nie podoba mi się, ale nie mam nic lepszego. A chcę, żeby mi było przede wszystkim wygodnie Jest już 15.30 i ja właśnie jakoś niedawno wróciłam. I u było mega, mega fajnie. Były się na początku na ja więc wzięłam dużą, klasyczną i była dobra, ale teraz bym wzięła mniejszą, bo za słodka była już potem na koniec, jak jadłam to. To była taka bardzo słodka I potem na sam koniec już, to jeszcze poszliśmy do Starbucks bo znam, że już moi przyjacielcy mówią mega, mega długo, że chciałabym iść do Starbucksa Byłam raz i po prostu tak, będziecie zobaczyć Na co dzień tam raczej bym nie chodziła, w sensie na co dzień nie mam jej blisko, ale tak wiecie Często tam raczej nie będę chodzić, bo ja je tak nie ja chciałam to frappuccino, bo kiedyś piłam truskawkowe teraz znowu wziąłam truskawkowe I już go raczej więcej nie wezmę, do nie jest takie fajne, ale może kiedyś jeszcze spróbuję karmelowe, bo karmelowe jest najlepsze. Jedyna rzecz, którą sobie kupiłam z rzeczy nie do jedzenia, to właśnie jest piżama, którą mam na sobie, bo byliśmy w Primarku i właśnie pierwszy raz byłam w tym sklepie, i był ogromny, prawda? Gigantyczny był ten sklep, był największy, w jakim byłam, serio. I było jakoś mega dużo rzeczy, szczerze mówiąc, które by mnie zaciekawiły. Ja myślałam, że będę tam wiecie, że mega dużo fajnych rzeczy i jeszcze dla niej wiadomo, jakości słabych, dla nich, eee, ale nie było nic takiego. Jedynie wzięłam sobie piżamę, bo akurat piżamkę taką właśnie ja chciałam. I mam taką na rynkuch i ona jest naprawdę bardzo ładna. Ja myślałam sobie w rozmiarze XS i ta kura jest bardzo ładna tutaj, taka, jed... był jeden kolor, taki właśnie zielony. I ona jest właśnie w takie zielone kwiatuszki. Tutaj też mam takie guziczki z wysokim stanem, tu tak się dziwnie układają, ale jak się to założy to tego i tak nie widać Zresztą tutaj tak tylko do i tutaj też ma takie zieloną koronkę i naprawdę jak wygląda, ładnie tak, no. I kosztowała 40 zł, więc nie dużo i wszystkie to były po tak 40 zł i było naprawdę dużo fajnych piżam i na pewno będę chciała znowu tam wrócić E, tak na zimę, bo wydaje mi się, że na zimę może być dużo fajnych takich rzeczy. Jest ultra-ultra gorąco. E, także sobie chwilę odpocznę w domu, bo teraz właśnie myślałam, że pociągam wracać z jeszcze tam już pierwszą, bo właśnie był taki upał, bo my wtedy akurat szliśmy pieszo o jakieś 11.00 i wtedy był największy upał i pierwszy raz w życiu testowałyśmy volta w sensie chłodnej nogę. I było zabawnie. I chyba to jest moje najlepsze wspomnienie z dzisiejszego dnia. U, po prostu było śmiesznie. Razem jechałyśmy tam, tymi. na koniec prawie się wywaliłyśmy, bo ja stałam za moją przyjaciółką ona kierowała na ten pierwszy raz i ja nie wiedziałam, co trzymam. Jak ja trzymam, to czasami jej łapałam za rękę i wciskałam gaz. No, ale fajnie było. Bardzo, bardzo fajny dzień, także jestem zadowolona i nie żałuję, że. Nie poszłam do tego kina, tylko tak spędziłyśmy dzień Bo mam z tego wiele, wiele lepsze wspomnienia I mam taką piżamkę fajną, także jestem z tym A teraz idę robić obiad No i jest już środa, czyli dwa dni do zakończenia roku szkolnego I ja dzisiaj mam Dzień Sportu Więc nie ma lekcji eee, I ja biorę udział w biegu przełajowym Bardzo się cieszę, że się zgłosiłam na tego no. Ta. I potem jeszcze w międzyczasie o 12.30, idę do lekarza, więc będę musiała z tego wyjść. I potem prawdopodobnie wrócę, ale to się i tak jakaś 13-14 kończy, Zaliby mnie trochę dalej bolało mnie, aż tak jak wczoraj wiadomo. Nie udziałam się w nocy ale się wcześniej, już nie miałam zasnąć i jestem zmęczona. I pociąg mam 7.40, to się zaczyna 8.30, ale późniejszy jest za późno, więc. Jeszcze moja przyjaciółka nie idzie dzisiaj do szkoły, więc Będę tam sama siedzieć W sensie nie, ja sama mam im taką ale Wiecie, fajnie była ona no bo. Ale ona i tak nie brała udziału w żadnej konkurencji, więc Dla mnie nie ma znaczenia Widzicie, słońce świeci mocno No Także dzisiaj ma być ultra, ultra ciepło Ale fajnie, bo Teraz mam wrażenie, że ciągle pada deszcz i tych niesłonecznych wcale nie ma dużo, więc mi się to nie podoba. Dobra, idę się ogarniać i widzimy się, jak wrócę. I jest już po. Jest jakaś 13.40 i ja wyszłam ze szkoły o 12.00 i pierwsza szłam do tego lekarza, i jest tak gorąco, naprawdę, jest taki upał. Chyba najcieplejszy dzień póki co w tym roku, jaki był. Jest jakieś 33 stopnie? Czekajcie! Dokładnie 32 stopnie. Jestem już w domu, moja mama mnie trochę podwiozła, ale kawałek musiała iść właśnie sama i tak ciepło mi było. I ja na tym dniu sportu właśnie brałam udział w bieganiu przełajowym. I to nie robiłam jakoś tak wiecie, mega szybko nie starałam się, więc nie byłam jakoś ultra zmęczona i spłucona potem, i potem sobie po prostu siedziałam w cieniu i rozmawiałam sobie z osobami, które w tym momencie nie brały po prostu udziału w niczym. No i potem poszłam do tego lekarza i mam już odnowioną książeczkę sanapidowską, także super I właśnie wróciłam, umyłam się, bo oh, tak się źle czułam i jestem tak głodna, bo nic nie mogłam Wziąć za bardzo do szkoły, bo wszystko jest za twarde I jedyne co zjadłam w szkole to Prince Polo, to takie duże, bo rozdawali nam w każdej klasie Więc to jedynie zjadłam no i śniadanie Jestem już strasznie głodna i robię sobie nie robię, podgrzewam zupę pomidorową, którą moja mama mi gotowała przed pracą I jak widzicie, wszędzie mamy pozasłoniane teraz yy, okna Bo było to było za klimę ja nie mam klimy No, ale już mi się tutaj zupka grzyje Jest ultra, ultra gorąco A miałam w planach jutro z moją przyjaciółką że po lekcjach. Yy, nie mam lekcji, tylko też tam jakieś inne rzeczy. Yy, aha, i u mnie jakby jest odkryte okno, bo ja mam ze strony na wschód i tak było tej porze już tu słońce nie świeci, więc nie jest tak źle. Miałam w stanach właśnie na jutro z moją przyjaciółką. Iść na rowery i pojechać sobie na jezioro i kupić kebaba, bo to jest właśnie nasza kolejna rzecz z bucket listy Spróbować kebaba, bo ja nigdy nie jadłam, ona chyba to raz, ale ja nigdy I w ogóle pokażę wam ją, bo wyszła mega, mega fajnie w tym roku I właśnie dzisiaj z koleżanką wpadłam na kolejny pomysł, taki mocny Na bucket listy, ale myślę, że to zrobię Ale nie powiem wam co, bo będzie na filmie, ale patrzcie jaką mam słodką Nie chcę pokazywać dokładnie, ale tak, wiecie, taka estetyka Właśnie nie estetyk, tylko taka fajna, taka wakacyjna. Nie chcę to bardzo pokazywać, ale tak, właśnie, chcę, żeby to były najlepsze wakacje w moim życiu. Także fajne, tutaj są moje goals, a tutaj z moją przyjaciółką, takie właśnie, jak na przykład piknik, tenis, no i takie różne. Ale wraz z tym, to właśnie jutro miałyśmy taki plan, że właśnie iść na ten piknik, i może jakieś obrazy malować, ale jeżeli jutro ma być tak ciepło jak dzisiaj, to nie ma szans, że idziemy na rowery, bo po prostu dostaniemy udaru. Więc zobaczymy, jakie plany będą, ewentualnie po prostu przyjedziemy do mnie i pięknie sobie zrobimy w ogrodzie, czy, czy coś takiego. I u mnie teraz nie ma nikogo w domu i przez to od razu mi się tak lepiej mówi i dajcie znać, czy widzicie różnice w tym jak było wcześniej, a teraz, że właśnie mam taką swobodę większą, jak jestem sama w domu. I właśnie możecie dać mi znać w komentarzu, czy widzicie, że teraz jest tak lepiej. Bo ja jak montuję, to ja widzę różnicę, ale ja wiem po prostu że jest ta różnica, że jest jakby zmiana, więc dajcie znać, czy, czy wy też to widzicie I w ogóle wczoraj, tak sobie ładnie przycięłam brwi, że teraz jakby nie mam czesanych, one i tak ładnie wyglądają. Także polecam właśnie wziąć sobie coś do czesania brwi i tak zaczesać. I po prostu jak Wam wystają, to te włoski tak poprzecinać, że one są krótsze. Nawet jeżeli chcecie mieć gęste brwi, to tak, jakby wiecie, nie pozbywacie się tych włosów, bo nie wyrywacie ich, tylko po prostu skracacie i to wygląda tak czyście. To jest taki life hack. Zaczęłam już dla Was montować vloga tego, co dacie, i uznałam, że jednak jeszcze mam jutro dogram czwartek czwarty, to będzie na tyle, a w piątek osobne na zakończenie będzie film, bo też potem od razu jadę nad morze, Więc nie będę tego nagrywać, bo po prostu będę odpoczywać. E, bo to będzie taki wyraz rodzinny i właśnie jak to mówię tam, że zdjęłam poznakcie, że coś nie wam mówię, że mam nowe albo że zdjęłam że w każdym nowym filmie i właśnie pomalowałam na nowo i mam takie jasne różowe. takie kolor, nie zwracajmy uwagi na to, że to nie jest idealnie pomalowane. Nie jestem jakoś ultra zadowolona, bo tak nie wiem, się teraz już gdzieś jak założyłam pierścionki jest okej, okay, ale tak ten kolor taki... Jakieś zwyczajny, no ale. No dobra, niech będzie taki elegancki. Guys, jest taka burza, że jakieś 10-15 minut temu wyłączyło mi prąd i to przyszło w ogóle tak szybko, że ja nawet nie zdążyłam zejść na balkon yy, zdjąć prania czy kwiatków. Kwiatek się wywalił, pranie, chyba mama piluje, żeby nie poleciało w sensie nie trzyma go, ale no patrzy i chyba nie wyleciało najlepszego nie da zdjąć. No, prądu nie ma, dlatego tam mam świeczka. No, telefon mi się za niedługo wyładuje, bo mam 14% i sobie po prostu siedzę przed oknem i patrzę na burzę, bo ja ogólnie uwielbiam, uwielbiam takie pogody, ekstremalne warunki, ekstremalne jakieś tornado, tsunami, ja uwielbiam. Na przykład filmy, ja uwielbiam jakieś burze i ja tak. lubię jak natura jest taka. Kroś, no. W sensie mnie to strasznie interesuje, właśnie Nie yeah. to jest coś takiego fajnego i bardzo, bardzo to lubię I dostałam jakiś czas temu komentarz, że Jak się ogląda moje filmy, to ma się vibe że się przychodzi z miasta do wsi, czuje się taki spokój i Girl, I love you za ten komentarz, bo to jest dokładnie to, co chcę, żebyście poczuli, także You made my day, girl I love you Już czwartek Czyli ostatni dzień przed zakończeniem roku szkolnego i ja dzisiaj mam na ósmą i dzisiaj mam po prostu takie spotkanie z wychowawcą, jakieś umówienie roku i potem mamy e ogłoszenie zwycięzców bo mamy w szkole też coś takiego, że na przykład artysta roku, muzyk roku i właśnie dzisiaj będą tego wyniki bo to każdy uczeń głosował tam na jakąś osobę no i ja się właśnie ogarniam i dzisiaj zakładam nowe spodnie, które dostałam od jakiejś ciotki z rodziny, bo do Was trójkę. I patrzcie, jakie zawin Takie oto zmiany białe i taki odfit. Także dzisiaj bardzo, bardzo wakacyjnie, mam ja też robię takie rozświetlone No. A potem jadę do mojej przyjaciółki znowu, bo miała jej przyjać do mnie, a uznaliśmy, że ja idę do niej. Jestem szczerze mówiąc serio mega zdobywane. Z tego outfitu, bo wyszedł z mega fajnie i tak wakacyjnie. Ja nie mam niestety żadnych klapek, ale może moja mama mi jakieś pożyczy. I ten makijaż. Makijaż też. Ładnie ładnie. Serio mega fajnie. Tak to wygląda w pełnej okazłości. Spodnie może się wydają trochę dłużej w sensie, bo to jest oryginalnie rozmiar 42, ale myślę, że jest fajne. Holy oh, stars, to was. Us... Także ja już jestem jakiś czas w domu, bo skończyło się to o jakieś 9.40 i po miałam o 10.20, ale moja koleżanka miała o 11.29, więc uznałam, że z nią poczekam i poszłyśmy na rynek. I poszliśmy do kawiarni, zjadłam sobie szarlotkę, która była tak naprawdę moim śniadaniem, bo nie zdążyłam rano z jej śniadania. Więc no, ale była całkiem okej okay. i potem wróciłyśmy, poszłam na pociąg i, i tyle. I jeśli chodzi o tą burzę wczoraj, to ja nie wiem, co się stało, ale naprawdę są takie zniszczenia, że dzisiaj rano jechałam z moją mamą do szkoły, to... Wszędzie były jakieś drzewa porozwalane, wszystkie ulice, ścieżki wszędzie są liście i gałązki powyrywane. W większości domów na takiej jednej ulicy drzewa są powywalane, złamane. Płoty moim jakby wgniecenia takie. W jednym miejscu słup energetyczny się wywrócił. W jednym sklepie dach chyba podobno odleciał. W parku jest jedna lampa rozwalana, Co widziałam naprawdę jest. Takie są zniszczenia. Podobno jeszcze tam na jakiejś ulicy w jednym miejscu były podstopienia. Nie wiem, nie wiem naprawdę, kiedy to się wydarzyło. Chyba tam było mocniej niż u mnie, bo ja jakichś dużych strat nie mam. W zasadzie to nie mam żadnych, a tam naprawdę była masakra. No i przez to właśnie nie było wczoraj prądu. Ja poszłam wcześniej spać, bo nie wiedziałam co robić. I dzisiaj też nie ma. Prąd jest, ale nie ma internetu, nie wiem czy u mnie działa i no nie chcę za bardzo używać, w sensie nie ma wi nie chcę za bardzo zużywać mojego internetu, wiec nie za dużo No nie mam za bardzo co robić i przyszłam, oglądałam telewizję, oglądałam sobie program o tenisie i był do no bardzo ciekawy eee, i zjadłam zupę i teraz zjadłam Kinder Joya I już od jakiegoś czasu mam ochotę na coś słonego na jakąś pizzę, bo właśnie kabał, co miałam i z, moją... z moją przyjaciółką, i właśnie miałam do niej iść dzisiaj, ale ona już nasza, jednak nie. Zniesiona w sensie też jest na diecie, więc ona wiecie, nie chce tak tego jeść i czaje, bo okej, jakby taki ma cel, więc nie chcę jej też ten... tam psuć i zabuczać, ale nie czekałam, się spotkałam, I tylko że za każdym razem, się spotykamy, to wiadomo, że coś się tam zje. Ale no, ostatecznie się nie spotkałyśmy No ale no... Trudno, mam nadzieję, że w wakacje uda nam się w ogóle spotkać najwięcej razy Bo chciałabym Ale myślę, myślę że się uda i jakoś damy radę Ja muszę też za niedługo pójść tam do mojego miejsca do pracy Gdzie będę pracowała przez wakacje Żeby tak się upewnić, czy wszystko jest ok, kiedy pierwszy raz mam przyjść No i zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. I... I jutro jest zakończenie. Trochę tego nie czuję szczerze mówiąc. Zamówiliśmy z moim bratem pizzę, ja taką grubą, polską, tłustą pizzę, chyba mega dobra, ja dawno jej nie jadło właśnie z tej restauracji, także... Fajnie. I minęło właśnie trochę czasu, bo już jest prawie koniec tego dnia, jest 19.37 i ja już ostatecznie wybrałam outfit na jutro, na zakończenie, ale to będziecie widzieć w jutrzejszym filmie, a ja myślę, że w tym momencie mogę się z wami pożegnać. Bardzo, bardzo wam dziękuję, że jesteście, że obejrzeliście do końca i oczekujcie na za tydzień wroga z zakończenia roku szkolnego. No, także to tyle. thank to...